Polska łowczyni rosyjskich trolli, Kremlowi chodzi o wywołanie chaosu. Unia Europejska, Martyna Bildziukiewicz, szefowa unijnego zespołu do spraw walki z rosyjską dezinformacją, Kremlowi chodzi o wywołanie chaosu. Polka Martyna Bildziukiewicz została szefową unijnego zespołu do spraw walki z rosyjską dezinformacją East Stratcom Task Force. W rozmowie z P A P opowiada, o co tak naprawdę chodzi Kremlowi i na czym polega praca łowcy trolli. Gdyby Kremlowi chodziło tylko o to, żeby narzucić swoją wizję świata za pomocą dezinformacji, to przeciwdziałanie byłoby prostsze. Cel jest inny, bardziej niebezpieczny, nie chodzi o przekonanie nas do konkretnego punktu widzenia, ale o wywołanie chaosu i konfuzji. By nikt nie wiedział, gdzie leży prawda. A ona wcale nie leży pośrodku, mówi Bildziukiewicz. Narracja Kremla dopasowuje przekazy do konkretnych krajów, grup wiekowych, zawodowych oraz do użytkowników różnych mediów, dzięki czemu machina dezinformacyjna dociera głęboko i daleko. Co gorsza, potrafi zidentyfikować bolesne tematy, które pogłębiają podziały. Dezinformacja żywi się takimi podziałami, podgrzewa je, by debata była jeszcze bardziej spolaryzowana i nie pozostawiała pola dla tych, którzy szukają rzetelnych informacji. Do tego trzeba dodać przekaz oparty na emocjach, a nie faktach. Kto nie kliknąłby w historię o tym, że ponad dwadzieścia pięć procent Amerykanów chciałoby, żeby święty Mikołaj przestał być mężczyzną? To brzmi jak niewinna ciekawostka, ale jest też częścią większej narracji o Zachodzie, który rzekomo moralnie upada, opowiada szefowa East Stratcom Task Force. Zwraca przy tym uwagę, że przekazy stosowane przez Kreml są często sprzeczne ze sobą. Przykładem jest dyskusja przed referendum brexitowym. Konta twitterowe powiązane z Internet Research Agency petersburską fabryką trolli tweetowały zarówno przeciw, jak i za Brexitem. To wyraźnie pokazuje, jaki jest cel. Ważniejszy od logiki i prawdy jest stworzenie zamieszania i chaosu. Tak by ktoś, kto szuka informacji, pogubił się i zrezygnował z uczestniczenia w debacie w ogóle. By przestał wierzyć w cokolwiek. A jeśli przestanie ufać komukolwiek, to przestanie wykorzystywać swoje prawo głosu, na przykład w wyborach. W ten sposób manipuluje się procesami, które są podwalinami europejskiej demokracji. Skala dezinformacji Kremla jest ogromna, działa na całym świecie za pomocą kanałów na YouTube, w tradycyjnych telewizjach, innych mediach tradycyjnych oraz oczywiście mediów społecznościowych, podkreśla polska ekspertka. Walka z dezinformacją nie jest łatwa. Pytana, w jaki sposób East Stratcom Task Force E S T F, zespół powołany w dwa tysiące piętnastym roku w ramach Europejskiej Służby Działań Zewnętrznych E A S, neutralizuje informacyjne działania Moskwy, odpowiada wprost, to nie jest łatwa praca.
Zaznacza, że o ile narracje są powtarzalne i w dużej mierze przewidywalne, o tyle sposoby docierania do naszych mózgów szybko się zmieniają. Coraz częściej mamy do czynienia z praniem informacji, czyli takim dostosowywaniem treści, które ukryje oryginalne źródło. By dotrzeć jak najszerzej, te same treści zamieszcza się na wielu identycznych stronach, wykorzystuje się także blogi, grupy na portalach społecznościowych, fora dyskusyjne, inne instrumenty, do których wszyscy mamy dostęp. A to tylko kropla w morzu różnych technik. Dezinformujące portale wykorzystują też Wikipedię, by promować swoje treści, zwraca uwagę Martyna Bildziukiewicz. W bazie danych E S T F dostępnej na stronie internetowej w w w kropka e u s t i n f o kropka e u jest niemal dwanaście tysięcy konkretnych przypadków dezinformacji Kremla. dwanaście tysięcy razy przedstawiliśmy konkretne źródła, sposoby manipulacji oraz odpowiedzieliśmy na nie faktami. Jednocześnie każdy z tych przypadków to element większego trendu. Potrafimy wykazać, kiedy pojawia się fałszywa narracja, kiedy się nasila i w których krajach jest najczęściej wykorzystywana. Obserwujemy też schematy wytwarzania dezinformacji, które są często powielane i dzięki temu jesteśmy w stanie przewidzieć, po jakie metody i argumenty Kreml sięgnie przy okazji kolejnych wydarzeń. Po otruciu Siergieja Skripala w ciągu roku w rosyjskich mediach naliczyliśmy sto czterdzieści różnych narracji i wersji wydarzeń. Co ciekawe, kilka lat później po otruciu Aleksieja Nawalnego obserwowaliśmy analogiczne tłumaczenia, przekaz po przekazie zgodny z tym, co już jest w naszej bazie, ujawnia ekspertka. Szczepionki na celowniku Kremla, sposobów manipulowania informacjami jest wiele, ale przyjrzyjmy się jednemu z ostatnich przypadków szczepionkom, proponuje. Celem kampanii dezinformacyjnej i propagandowej Kremla w kontekście obecnej pandemii jest, z jednej strony, wypromowanie swojej szczepionki Sputnik V, a z drugiej zaszkodzenie szczepionkom zachodnim. Dla machiny dezinformacyjnej jeden cel wynika z drugiego, zresztą nie tylko w kontekście szczepionkowym. To, co szkodzi Zachodowi, będzie dobre dla Kremla. Dlatego zaatakowano zachodnie szczepionki, najpierw te, które opierają się na technologii m R N A. Tu media Kremla opierały się na tym, że technologia była czymś nowym i często dla nas niezrozumiałym, by ja ośmieszyć i wzbudzić wątpliwości co do jej skuteczności, relacjonuje szefowa E S T F. Następnie, jak wyjaśnia, zaatakowano AstraZeneca. Tu podstawą były doniesienia wiarygodnych mediów o przypadkach skutków ubocznych, na przykład zakrzepów oraz zgonów, które wykorzystano nawet jeżeli media głównego nurtu rzetelnie informowały o braku bezpośredniego powiązania przypadków śmierci z przyjęciem szczepionki do szerzenia dezinformacji opartej na prostym przekazie, że przyjęcie tej szczepionki równa się śmierci lub problemom zdrowotnym.
Tym przekazom towarzyszyła propaganda szczepionki Sputnik V jako najbardziej skutecznej, wiarygodnej, dostępnej i bez skutków ubocznych, z jednoczesnym oskarżaniem Zachodu o rusofobiczne, dyskryminujące podejście do Sputnika i niechęć do dopuszczenia go do rynku Unia Europejska. Podczas gdy w rzeczywistości Europejska Agencja Leków E M A kontynuuje procedurę sprawdzania Sputnika, tak jak w wypadku każdej innej szczepionki ubiegającej się o wejście na rynek unijny. To jest przykład manipulowania przekazem, który nie został wymyślony, lecz pojawił się oryginalnie w mediach, które wielu z nas czyta. Został zmanipulowany, by trafić do naszych emocji, strachu o zdrowie nasze i naszych bliskich i niepewności, która towarzyszy nam w pandemii, analizuje Martyna Bildziukiewicz. Niektórzy porównują nasz zespół do Dawida, a wyzwania, z którymi się mierzymy, do Goliata, odpowiada Polka, pytana o to, jak wygląda praca w jej zespole. Faktycznie, za machiną dezinformacyjną Kremla stoją setki milionów dolarów z budżetu państwa. R T, czyli największa tuba dezinformacyjna Kremla poza granicami Rosji, jest dostępna w ponad stu krajach. Z portalu Sputnik można korzystać w niemal trzydziestu językach, w tym polskim. Jednocześnie nie wiemy, jak duże środki stoją za petersburską fabryką trolli, Internet Research Agency, której działalność wykracza daleko poza Europę, między innymi do Afryki i U S A. Mimo wszystko porównanie do Dawida napawa mnie optymizmem, bo w oryginalnej historii Dawid wygrywa, żartuje. Jeżeli szukać analogii w kulturze popularnej, to raczej sięgnęłabym po plus wszystkich ludzi prezydenta plus, albo plus Spotlight plus, a nie Jora Smileja, czyli to raczej nie praca szpiega, ale praca dziennikarza. Informacje, które zbieramy, są ogólnodostępne, ale rozproszone, rozmyte, celowo ukryte w szumie informacyjnym, przez który musimy się przedostać, by poskładać z tych drobnych elementów większy obraz. To jak układanie puzli, ale nikt jeszcze nie nakręcił emocjonującego filmu o układaniu puzli. Gdy puzzle już do siebie pasują, pokazujemy, jak kampanie dezinformacyjne pomagają Kremlowi realizować jego cele, tak jak w przypadku przerzucania wojsk na granicę rosyjsko-ukraińską, otrucia Aleksieja Nawalnego czy ataku na Polaków na Białorusi, opowiada. Nowe sposoby na walkę z rosyjskimi trollami, jak podkreśla, E S T F ma wiele narzędzi do dyspozycji, by wykryć, rozpoznać i opisać dezinformację. Jednak coraz rzadziej sięga po ręczne przeszukiwanie stron, choć to człowiek w tym procesie ostatecznie stwierdza, co jest dezinformacją. Zespoły naszych ekspertów są w całej Europie, ale nie mogę zdradzać więcej szczegółów naszej pracy. Mogę dodać, że nasza odpowiedź na dezinformację jest szeroka. Obok działalności poprzez E U W S T I Info, inwestujemy w komunikację w naszym wschodnim sąsiedztwie i wsparcie niezależnych mediów, informuje.
Dopytywana o to, jakie znaczenie ma fakt, że właśnie Polka, ekspertka z Europy Środkowej, została szefową tego zespołu do spraw walki z dezinformacją, stwierdza, że siłą tej grupy jest to, że niemal każdy jego członek pochodzi z innego kraju Unii. Każdy z nas wnosi swoją perspektywę i znajomość historii, kontekstu i wiedzę o lokalnym środowisku. Czyli wszystko to, co wykorzystuje kremlowska dezinformacja. Dzięki temu możemy wytłumaczyć, na przykład, dlaczego media Kremla na Łotwie rozdmuchują historię o plus inkwizycji języka rosyjskiego plus albo szukają bolesnych bądź kontrowersyjnych kwestii w stosunkach Polski z jej sąsiadami. To prawda, że moja perspektywa jest unikalna, w tym sensie, że jestem jedyną Polką w zespole, ale dołączyłam do niego już w dwa tysiące osiemnastym roku i od tego momentu ten atut był już wykorzystywany, przyznaje Bildziukiewicz. Mówiąc o swoich priorytetach na stanowisku szefowej łowców trolli, wymienia dwa. Po pierwsze, będę budować na tym, co już udało się osiągnąć naszemu zespołowi. Mamy dobrze funkcjonującą stronę, gdzie gromadzimy bazę przypadków dezinformacji Kremla. Na każdą fałszywą informację odpowiadamy faktami, analizujemy trendy i przedstawiamy pogłębione analizy. Organizujemy warsztaty i szkolenia, wspieramy komunikację Unia Europejska na Wschodzie. Od dwa tysiące piętnastego roku wypracowaliśmy markę Eustisinfo. Jesteśmy ważnym głosem eksperckim i punktem odniesienia dla wielu odbiorców, wylicza. Po drugie, to czas na refleksję nad tym, jak docieramy z przekazem do obywateli. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku jesteśmy w zupełnie innym miejscu niż gdy zespół startował sześć lat temu. Wtedy niewielka grupa musiała zbudować od podstaw cały mechanizm reakcji na rosyjską dezinformację. A dziś już zmieniły się nie tylko metody dezinformacji, lecz również świadomość i zaangażowanie instytucji i samych obywateli. Wiemy dużo więcej, rozmiar tej operacji też jest dużo większy, a Unia jest atakowana codziennie. Dziś docieramy do obywateli Unii, państw Partnerstwa Wschodniego, ale musimy docierać jeszcze dalej i głębiej. Każdy z nas spotyka się dziś z dezinformacją, dlatego idealnie byłoby każdego uzbroić w narzędzia obrony przed manipulacją, a jeśli to nie jest możliwe, to przynajmniej dotrzeć do jak największej grupy osób z naszą odpowiedzią, planuje Martyna Bildziukiewicz.